ZumiWideo prezentuje.
Wrocławska Wyższa Szkoła Informatyki Stosowanej Horyzont mieści się w dwóch budynkach. Przy ulicy Wejherowskiej 28 odbywają się zajęcia studentów informatyki oraz filologii angielskiej i germańskiej. Natomiast w budynku przy ulicy Słubickiej 29 do 33 odbywają się zajęcia studentów turystyki i rekreacji. Sale wyposażone są w nowoczesny sprzęt komputerowy oraz sprzęt multimedialny do nauki języków obcych. Oprócz studiów stacjonarnych i niestacjonarnych, uczelnia prowadzi także prestiżowe kursy oraz studia podyplomowe. Zajęcia prowadzone są w małych grupach w przyjaznej atmosferze. Wrocławska Wyższa Szkoła Informatyki Stosowanej zaprasza.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.